Ale my łatwo pracowaliśmy przed tym, mieliśmy dobre drogę u towarzyskim turnieju i meczach przed ligą i bardzo fajnie atmosferę zrobiliśmy. I teraz po takim zwycięstwu, jak jest przeciw takiego przeciwnika, jak jest Zaksa, e, bardzo fajnie się trenuje i fajnie się czujemy na treningach. To zawsze z Resovią jest taki ważny mecz dla nas, e, nie tylko dla punkty, to jest taki prestiżowy mecz i e, jak będziemy grali jak przeciw Zaksie, to możemy się e, mać nadzieję, że możemy wygrać. <laughs> A oni mają dużo mocnych stron. Z, z każdej pozycji są bardzo mocni i ciężko jest z nimi grać, jak grają dobrze. A, wszyscy wiemy, że jest to prawda, że on jest w tym momencie jeden z najlepszych przyjmujących na, na świecie. E, nie na przyjęcie, tylko myślę, że w ogóle na tę pozycję. I będzie ciężko go zatrzymać, ale zrobimy wszystko, żebyśmy to zrobić. Ale też oni mają dużo innych dobrych zawodników i przeciw wszystkich musimy grać dobrze. Cięższe nie wiem, ale kiedy on przyjdzie, kiedy przyjdzie w piątek, to trochę pogadamy, ale a normalne. Tak, mój dobry kolega i dobry przyjaciel. <laughs> Prawdziwa ściana i to bardzo ciężko. Teraz nie mogę powiedzieć, że poradzimy albo nie, ale dam wszystko sobie, żeby dobrze grał przeciw nich. Na pewno to będzie ciężki mecz i ciężki duel z nimi. To ty teraz nie mogę powiedzieć. Jak powiedzieć, że mi, to będzie presja na nas, ale e, ja, zobaczymy. Będzie dobry mecz sto procent i mam nadzieję, że możemy wygrać ten mecz. Fajna jest atmosfera w drużynie i e, mamy ba bardzo mocny zespół i myślę, że jest bardzo dobrze zorganizowany klub i, i, i robię wszystko, żeby nam e, dali możliwości i, i żebyśmy my robili progres i dobrze grali.